Oto środek lata, pełnia wakacji. Połowa miesiąca lipca, temperatura w słońcu niedługo osiągnie ponad trzydzieści stopni. A wokół mnie mnóstwo ludzi. Dziesiątki osób, setki osób. Przyszli spragnieni słońca, spragnieni morskiej bryzy, no i wspaniałych piaskowych plaży Brzeźna. I tak jest już od ponad dwustu lat. Do Brzeźna przyjeżdżały tłumy wczasowiczów. Mieszkańców Gdańska, gdańskiej elity, ale również goście z innych regionów, z północnej Europy, z całej Europy właściwie i z Polski. Działo się tutaj wiele bardzo ciekawych rzeczy. Miejsce było rzeczywiście wykwintne. Miejsce było atrakcyjne i piękne. O tym wszystkim opowiem Wam w naszych brzeźnieńskich opowieści, opowieści Gdańskich Ogrodów. Zapraszam. Był trzeciego lipca roku pańskiego tysiąc osiemset trzeciego. Słoneczny poranek zapowiadał upalny dzień. Pomimo dość wczesnej pory, tuż obok wyniosłej bramy zwanej Wyżynną, głównego wjazdu prowadzącego do miasta Gdańska, zebrała się spora grupka osób. Wyglądali cokolwiek nietypowo. Zarówno panie, jak i panowie, odziani w przewiewne stroje, lekkie obuwie i nakrycia głowy. Trzymali w dłoniach jakieś torby oraz kosze, a w nich dało się zauważyć jadła, jak też napoje. Zapewne podróżni jacyś. Tuż przed godziną siódmą rano podjechała żurnaliera. Powóz zaprzężony w cztery dorodne konie. Furman zeskoczył energicznie z kozła, zapraszając do powozu oczekujących. Jednocześnie wskazując każdemu z osobna jego miejsce. Kiedy pojazd już zapełnił się podróżnymi oraz wszyscy zasiedli wygodnie w swoich miejscach, żurnaliera z czternastoma osobami na pokładzie majestatycznie ruszyła spod bramy Wyżynnej.
Tak oto dokładnie dwieście dwadzieścia lat temu zaczęła się barwna, trwająca po dziś dzień, historia Brzeźna, najstarszego nad Zatoką Gdańską kąpieliska morskiego, powstających stopniowo budowli kuracyjnych, ogrodów oraz parku zdrojowego. W roku tysiąc osiemset trzecim znany gdański kupiec Friedrich Dalmer, właściciel połączonych folwarków w Brzeźnie oraz pobliskich Nowych Szkotów, zdecydował wybudować w niewielkiej wiosce rybackiej Brzeźno zakład kąpielowy. Wystawił dwa drewniane budynki kąpielowe na samej plaży. Oddzielnie dla pań oraz panów. Oferował w nich kąpiele zarówno ciepłe, jak i zimne. Panie za każdą godzinę kąpieli musiały zapłacić dwadzieścia cztery grosze, a panowie zaś dwanaście groszy. Od wspomnianego już dnia trzeciego lipca tysiąc osiemset trzeciego roku zakład kąpielowy w Brzeźnie otrzymał regularne połączenia z Gdańskiem. Żurnaliery odjeżdżały spod bramy Wyżyny dwa razy dziennie, a to o godzinie siódmej rano oraz czwartej po południu, zapewniając jednocześnie gościom powrót do miasta. Przyjazd kosztował wówczas jednego florena i osiemnaście groszy. Bilety można było nabyć bezpośrednio u furmana oraz, uwaga, w przedsprzedaży. Podobnie jak to ma miejsce dzisiaj w przypadku na przykład pociągów Pendolino, gdzie wszystkie miejsca siedzące są objęte rezerwacją. Taka zasada obowiązywała w powozie, a dodatkowo kolejność wejścia do żurnaliery zależała od numeru biletu. Tak więc osoba posiadająca bilet z numerem jeden wsiadała do pojazdu jako pierwsza. W kolejnych latach rozszerzono ofertę kuracyjną. Między innymi, oprócz już istniejących, wybudowano kolejną zimną łaźnię. Ustawiona została dosłownie na samym brzegu morza. Istotny rozwój kąpieliska nastąpił w okresie panowania napoleońskiego w latach tysiąc osiemset siódmy do tysiąc osiemset czternastego. Francuski generał i gubernator Wolnego Miasta Gdańska, Jean Rapp, słusznie uznał plażę w Brzeźnie za najlepszą w całej Zatoce Gdańskiej. W owym czasie, a konkretnie od roku tysiąc osiemset dziesiątego, kąpielisko prowadził dla przyjezdnych sam doktor Haffner. Postacią szczególnie zasłużoną dla kąpieliska okazał się Wilhelm Pistorius, który w roku tysiąc osiemset trzydziestym drugim nabył majątek w Brzeźnie.
To właśnie za czasów Wilhelma Pistoriusa dla osłony drogi z Brzeźna do Nowego Portu, przed piaskiem nawiewanym od strony wydm oraz ujścia Wisły, zaczęto stopniowo sadzić las sosnowy, który dał początek obecnemu parkowi zdrojowemu imieniem Jana Jerzego Haffnera. Rozbudowa kąpieliska spowodowała przyłączenie lasku do kompleksu kuracyjnego oraz przekształcenie pierwotnego terenu leśnego w park zdrojowy. Wytyczono alejki spacerowe, ustawiono ławki, a z czasem pojawiły się latarnie. Powstało wiele charakterystycznych dla parków zdrojowych drewnianych budowli. Wybudowano altanę, pergolę. Powstała bardzo popularna w owym czasie muszla koncertowa. W roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim rozpoczęto budowę kolejnego domu kuracyjnego istniejącego po dziś dzień. Budowli o charakterystycznej drewnianej architekturze, wokół której założono ogrody kuracyjne oraz tereny sportowe. Stanowiło to naturalne powiększenie obecnego parku zdrojowego, a całość tworzyła wyjątkową, pełną piękna i elegancji zieloną przestrzeń Brzeźna. Kąpielisko rozwijało się w zawrotnym tempie. Wybudowano zakład kąpieli ciepłych z podgrzewaną wodą morską. Oferowano też kąpiele borowinowe. Popularność kurortu w Brzeźnie spowodowała, że w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym zainaugurowano kolejny obiekt nazwany halą brzegową, ustawiony przy samej plaży z kompleksem hotelowym i gastronomicznym oraz kolejną atrakcję dla kuracjuszy, nowe molo o długości stu dziesięciu metrów. Obiekty te niestety już nie istnieją. Wspólnie z kąpieliskiem rozwijał się piękny park zdrojowy. Odbywały się w nim festyny, koncerty, występy kabaretowe. Kwitło bogate życie artystyczne, tak charakterystyczne przecież dla nadmorskich kurortów. Na popularność kąpieliska w Brzeźnie zdecydowany wpływ miało otwarcie linii tramwaju konnego, a od roku tysiąc dziewięćsetnego linii tramwaju elektrycznego. Tramwaj zawoził gości dosłownie na samą plażę. Jego przystanek końcowy znajdował się na końcu dzisiejszej ulicy Zdrojowej. Jeszcze obecnie na bocznej elewacji domu zdrojowego, tak zwanego kurhausu, można dostrzec elementy dawnej linii trakcyjnej. Nowo utworzone połączenie z kąpieliskiem cieszyło się ogromnym powodzeniem. Goście przybywali nie tylko z Gdańska, ale z całego Pomorza, głębi Polski oraz Europy. Przybywali po słońce, plażę, kąpiele borowinowe, morską bryzę, znakomite powietrze i piękne widoki. Byli też i tacy, co to przyjeżdżali do kurortu w poszukiwaniu zgoła innych atrakcji.
Opowiem wam malutką taką historię anegdotyczną, która zdarzyła się naprawdę. Co prawda Towarzystwo Warszawskie przyjeżdżało najchętniej do Sopotu, ale również w okresie międzywojennym bywało, że zajeżdżali do Brzeźna. Oto znakomity i znany przedsiębiorca branży tekstylnej prosi swojego kolegę Maurycego takimi oto słowami. Maurycy, wiem, że jedziesz do Brzeźna na wakacje. Otóż w tym samym czasie wybiera się do wód moja żona. Proszę cię bardzo, proszę cię tak dyskretnie, zobacz, jakżeż ona się prowadzi w tym Brzeźnie. I jakby co, napisz. Ale nie pisz tak dosłownie, bo wiesz, ludzie mają takie języki. Napisz tak, zrozumiem na pewno. Drodzy Państwo, po dwóch tygodniach przychodzi do Warszawy pilny telegram. Jedwabie poszły w górę. Frekwencja ogromna. Drzwi do magazynu Futer cały czas otwarte. Dziękuję Państwu bardzo. Zapraszamy co roku, mam nadzieję, w to wspaniałe miejsce z niezależną muzyką, z Radą Dzielnicy Brzeźno. Obecny Park Zdrojowy jest również popularny i chętnie odwiedzany jak w przeszłości. Zachował też, podobnie jak ongiś, charakter lasku nadmorskiego oddzielonego od szerokiej plaży wydmami ze swoim bogatym zasobem botanicznym. Porasta go podobnie jak ongiś głównie las sosnowy, ale na jego dziewięciohektarowej powierzchni odnajdziemy też brzozy, klony, lipy, akacje, a w sąsiedztwie dawnego domu zdrojowego liczne pomnikowe topole białe oraz kilka gatunków dębów, w tym rzadko występujący dąb węgierski. Niewiele jednak pozostało z dawnej świetności parku kuracyjnego, jego elegancji oraz wykwintnie urządzonych miejsc. W roku dwa tysiące dziewiętnastym w celu podniesienia atrakcyjności parku zdrojowego odtworzono drewniane budowle parkowe, bramę, pergolę i kolumnadę. Odnowiono również obszerną altanę usytuowaną w najbardziej wyniosłej części parku. Z tej okazji w jej wnętrzu otwarto w ramach autorskiego projektu Spojrzenie na Gdańsk punkt widokowy nazwany Widokiem Eweliny.
Panie na widokach, przybądź!
Oddajemy Tobie, Ewelino, ten oto cudowny widok na morze.
Do poprawienia jego odsłony wybudowano stosowną platformę. Widok, jaki oferowało to miejsce, zachwycał odwiedzających i stał się niezwykle popularną atrakcją w parku. Tym bardziej, że w sąsiedztwie altany odbywają się co roku imprezy muzyczne. Niestety od chwili swojego otwarcia ta piękna ongiś przestrzeń parkowa ulega postępującej degradacji. Zatraceniu uległ też sam widok Eweliny, zasłaniany systematycznie gałęziami zaniedbanych drzew i krzewów. Park Zdrojowy imieniem Jana Jerzego Haffnera różni się zasadniczo od pozostałych terenów rekreacyjnych naszego miasta. Przede wszystkim dlatego, że no właśnie, jest to park zdrojowy. Jego elementem jest nie tylko obszar parkowo-leśny, to również piękna, szeroka brzeźnieńska plaża o znakomitym nasłonecznieniu, ale także morze. A morze, no cóż, morze zdaje się być przestrzenią bezkresną. Tak więc od strony morza Park Brzeźnieński nie ma granicy. Park imieniem Jana Jerzego Haffnera to również specyficzna architektura, bardzo charakterystyczna dla kurortów wieku dziewiętnastego dwudziestego. Architektura drewniana. Nie ma lepszego miejsca, lepszej odsłony, żeby poczuć klimat i poczuć charakter tej architektury, jak miejsce, w którym w tej chwili się znajdujemy. Za moimi plecami prawie kilkudziesięciometrowej długości pergola, taki, taki deptak spacerowy, aby w bardzo upalne dni można było troszeczkę pospacerować w cieniu. To również gustowna brama, która otwiera szeroki prospekt ulicy Zdrojowej. Kiedyś tą ulicą kursował tramwaj, który przywoził gości kąpieliska pod samą plażę. A dalej jeszcze było molo, studziesięciometrowe, wspaniałe molo, którego niestety aktualnie nie ma. To również bardzo charakterystyczna architektura z elementami drewnianymi. Obok bramy mamy niedawno odrestaurowany piękny obiekt, taką perełkę Brzeźna, dawny dom zdrojowy Kurhaus oraz inne elementy, które znajdują się wewnątrz właśnie tej części parkowo-leśnej. Tak naprawdę Park Brzeźnieński rozpoczyna się przy wejściu do portu, przy, przy falochronie z charakterystyczną latarnią morską i potem bardzo szerokim pasem, takim łukiem przez wiele, wiele metrów Wzdłuż plaży, łącznie z tym terenem właśnie parkowo-leśnym, z elementami architektury drobniejszej i tej, i tej kurortowej. Ale gdzie kończy się park imieniem Haffnera? No właśnie, on nie kończy się przy ulicy Zdrojowej. On kończy się znacznie dalej. I o tym właśnie chciałbym wam opowiedzieć. Jesteśmy obok dawnego domu zdrojowego, tak zwanego kurhausu, miejsce, gdzie cały czas możemy odczuć odrobinę dawnego klimatu Brzeźna. Siedzimy przy stoliku i rozmawiamy o przestrzeni. Rozmawiamy o przestrzeni Brzeźna i o architekturze Brzeźna. I przychodzi mi na myśl w tej chwili takie spotkanie z bardzo niezwykłą postacią. Kiedyś zostałem zaproszony do barcelońskiego domu Luisa Bonet-Garri, znakomitego architekta hiszpańskiego i europejskiego. Nie tylko był znakomitym architektem, ale to był ostatni z żyjących, kiedy go poznałem, uczniów i współpracowników Antonio Gaudiego. Między innymi to właśnie Luis Bonet-Garri prowadził odbudowę, właściwie budowę kościoła Sagrada Familia po tragicznej śmierci znakomitego architekta Antonio Gaudiego dziesiątego czerwca w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym. Siedzieliśmy tak jak dzisiaj, tyle że w ogrodzie u Luisa Bonet-Garri i w pewnym momencie Luis Bonet-Garri ucichł na chwilę, spojrzał na mnie i bardzo poważnie powiedział: Pau, Pau to moje imię katalońskie, Paweł. Pau, jesteś młodym twórcą, więc zapamiętaj moje słowa. Kiedy będziesz projektował, niezależnie od tego, że projektujesz dla prywatnego klienta, pamiętaj, że zawsze to, co powstanie potem, albo przynajmniej przeważnie, będzie częścią przestrzeni wspólnej. Wobec tego projektując coś, musisz pamiętać, że tak jakbyś projektował dla nas wszystkich, to, co powstanie, powinno posiadać walor i piękna, i harmonii. Dodam, że wtedy, kiedy rozmawialiśmy, znakomity architekt już miał skończone dziewięćdziesiąt lat. Uświadomiłem sobie, że każde miejsce, każda działka budowlana Każde miejsce, które jest chociaż prywatne, ma oczywiście swoją wartość, wartość materialną, wymierną, zupełnie w zależności od tego, jak jest takie, jakie jest to miejsce, ale posiada również, i to jest coś, co powinniśmy wiedzieć i pamiętać o tym, posiada również wartość moralną, etyczną, ponieważ służy nam wszystkim. I dlatego tak podkreślał Louis Bonnet-Garry, żeby zawsze tak projektować, aby zachować ten walor piękna i harmonii. Ale dlaczego o tym mówię, panie prezesie? <laughs> Kilka dni temu spacerowałem ulicą Brzeźnieńską, takim deptakiem, prawie że promenadą brzeźnieńską. Po prawej stronie mamy wydmy, potem morze, po lewej stronie zabudowę różna. Jest i nowa, i stara, wśród starej takie skromne domki, pewnie kiedyś rybackie. Wówczas uświadomiłem sobie, że ta przestrzeń, która jest prywatna, oddzielona niewysokim płotem, ta przestrzeń w zasadzie, w sensie, w sensie percepcji, jest częścią deptaka. Wobec tego z jednej strony prywatna przestrzeń, prywatna działka, prywatny ogród, prywatny dom, ale my na niego patrzymy, wszyscy patrzymy, którzy tam przechodzimy i wobec tego jest to tak jakby, powtórzę, w sensie percepcji wspólna przestrzeń z tym deptakiem. I przeszedłem kilkadziesiąt metrów i oto napotkałem na nową inwestycję. Zainteresowała mnie, ponieważ jest przy samym deptaku i zapowiadała się bardzo ciekawie. Okazuje się, że to jest inwestycja, rezydencja Merwede. Zapoznałem się z wizualizacjami tego obiektu. Świetna, na wysokim poziomie architektura, chociaż y, taka stonowana, dostosowana i wielkością, i gabry, gabarytem do tego całego otoczenia. A wewnątrz znakomicie zaprojektowane mieszkania, apartamenty i oczywiście te widoki, które oferują, prawda, z wnętrza, one wyglądają jak, jak takie żywe obrazy. Na całą ścianę ogromne okna, a tam mamy widok w kierunku morza, które niemalże możemy chwycić, prawda, możemy niemalże dotknąć. Ale zaciekawiło mnie coś jeszcze, nawet bardziej, poza tą y, bardzo dobrze zaprojektowaną architekturą. Otóż zaciekawiło mnie otoczenie. Otoczenie ze starannie wybraną roślinnością, z wysokiej jakości materiałem, detale architektoniczne, schodki, tarasy, ogrodzenia i to wszystko właściwie tworzące jakby całość z promenadą ulicy Brzeźnieńskiej. Tak naprawdę ta prywatna część jest wspólna, publiczna. Panie prezesie, czy to przypadek, że otoczenie Merwede jest tak y, bardzo Dobrze zaprojektowane, z taką dbałością o piękno.
W naszej działalności e, zawsze bardzo mocno patrzymy na aspekt społeczny, a w przypadku nieruchomości ten aspekt społeczny to nie są tylko nasi klienci, którzy są dla nas najważniejsi e, i o których względy staramy się zadbać nieruchomościami, które dla nich realizujemy, ale ważne jest też to, gdzie dana nieruchomość jest realizowana, tam są również społeczności lokalne. I myśląc o ludziach, w tym przypadku Brzeźna, mamy do czynienia nie tylko z mieszkańcami, ale mamy też do czynienia z turystami, czyli praktycznie ze wszystkimi osobami z Polski, które się tutaj pojawią.
No właśnie.
Staramy się dbać architekturą o to, żeby było coś również nie tylko dla mieszkańców. I teraz kontynuując tą część, o której Pan wspomniał, czyli e, ogrody, to my pierwsze, co zrobiliśmy na tej działce, to poczuliśmy bryzę, poczuliśmy, posłysz-, usłyszeliśmy szum fal, którego na wizualizacjach nie da się oddać. To jest coś, e, co jest wartością najwyższą jakby dla tego miejsca. Ale żeby to poczuć, to trzeba wyjść na zewnątrz. A na zewnątrz potrzebujemy mieć właśnie zieleń. A zieleń jest inspirowana w całości tym, co mamy e, tutaj w pobliżu.
Czyli widmami.
Wydmy, wydmy, dokładnie tak.
Wydmami.
Wydmy to było coś, co dawało nam inspirację. Chcieliśmy przenieść troszeczkę kształtów, stąd jakby pofalowane ukształtowanie terenu. Dodatkowo rośliny. Nie chcemy stosować żadnych roślin, które są obce dla tej przestrzeni. Chcemy, żeby to były rodzime gatunki, które będą się idealnie komponowały i które pozwolą naszemu mieszkańcowi, wychodząc <clears throat> na patio czy na ogródek, po-, poczuć się, jakby już był na plaży, mimo tego, że ma tylko kilka kroków, żeby tam dotrzeć.
Panie prezesie, gdyby Louis Bonnet-Garry przysłuchiwał się dzisiaj naszej rozmowie, jestem przekonany, żeby się uśmiechnął i byłby wręcz szczęśliwy. No właśnie. Ja nie mogę się już doczekać, kiedy powstanie ta inwestycja. Oczywiście nie nabędę tam żadnego apartamentu, ale nie mogę się doczekać tego otoczenia, ponieważ w rzeczy samej dla mnie to rezydencja Merwede, ten, to miejsce, gdzie, e, gdzie jest obok e, deptak, tak naprawdę to traktuję jako koniec, zakończenie Parku Brzeźnieńskiego, który zaczyna się gdzieś tam w okolicach falochronu.
I my tu jesteśmy bardzo blisko w tej chwili tego kompleksu leśnego, ale ten park tak na dobrą sprawę ciągnie się jeszcze dalej wzdłuż, wzdłuż wydm, prawda? I inwestycja Merwede, ta rezydencja, ta piękna perełeczka, tak bym to nazwał, zamyka właściwie ten cały, ten cały obszar i to jest, i to jest koniec właściwie, przedłużenie Parku Brzeźnieńskiego. Proszę zatem powiedzieć, kiedy doczekamy się <laughs> tej zakończenia tej, te, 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 tej, tego otoczenia apartamentu Belweder
Planowany termin zakończenia naszej inwestycji to jest koniec pierwszego kwartału, natomiast tak, przyszłego roku.
przyszłego roku?
Natomiast jest to nie najlepszy jakby moment dla roślin, żeby jakby kształtować tereny zielone, więc na dokończenie rzeczy związanych z zagospodarowaniem terenu myślę, że będziemy musieli poczekać do końca drugiego kwartału. W okolicy czerwca spodziewamy się, że spacerując sobie po Parku Brzeźnieńskim będzie można naprawdę dojść do jego końca albo do początku, patrząc od strony Sopotu, i zobaczyć już tą e, magiczną zieleń i nasze wydmowe inspiracje, które e, nam przyświecały przy jej tworzeniu.
Panie prezesie, to ja zapraszam pana, żebyśmy wspólnie odbyli ten spacer, dobrze?
Z przyjemnością, z przyjemnością. Będzie mi bardzo miło.
Dziękuję bardzo.
Morza szum, ptaków śpiew, złota plaża pośród drzew. Wszystko to mamy tutaj. Zapraszam do Brzeźna, gdzie sztuka, miłość, przygoda, mewy, a także dużo jodu. Dziękuję.
Morza szum, ptaków śpiew, złota plaża pośród drzew. Właśnie to w letnie dni przypomina ciebie mi, przypomina ciebie mi.